Tak, tata?
Chodź, Mateusz, do domu, to ci dam pieniądze, to pojedziesz paliwa wlejesz, bo do Ostrołęki pojedziemy.
Widzicie, czyli jednak plany są inne. Miałem sobie zjeść śniadanie, pojeździć po mieście. Okazuje się, że trzeba zatankować auto. Trzeba zatankować auto, bo trasa 100 km dzisiaj będzie. Jadę sobie na śniadanko i zatankować auto, no i potem ta traska 100 km. Ja generalnie lubię jeździć samochodem, nie ukrywam, ale nie lubię takich niespodziewanych nagle zdarzeń, że o Mateusz, to o, jesteś, to jedziemy nagle, nie wiem, 100 km. No bo wiecie, ja mam jednak te dni zaplanowane, ja się śmieję, że jestem leniwy, ale zazwyczaj mam dużo rzeczy do robienia na komputerze, no i potem się okazuje, że wiecie, że nagle 5 godzin z dnia wyjęte, tak? Zakupy zrobione, jakiś hot dog, kawka, jeszcze inne rzeczy wleciało. 68 żabsów.
Forward thinking, need a life for the ideas. I'm in a splash zone with the brain waves.
No i siema, siema, zobaczcie, ten bus przede mną właśnie, tata go przed chwilą kupił. Także teraz we dwójkę wracamy razem, jeszcze traska, no 100 km, nie? Jesteśmy teraz w Ostrołęce. Jak pamiętacie pewnie w poprzednim vlogu tata tam, no podjechałem z tatą do Białegostoku. Ten bus tamten był fajny, ale ostatecznie padło na tego z Ostrołęki, więc teraz sobie wracamy do domku. I jeszcze tylko zastanawia mnie jedna sprawa, no bo wątpię, aby ten samochód zielony pojechał na przykład na dwupasmówce 120, wątpię, a Kuperek pojedzie, więc z przykrością będę musiał go za chwilę wyprzedzić. Ale ogólnie bardzo się cieszę. Wiem, że mój tata też lubi właśnie taki, wiecie, handelek, że sobie sprzedał poprzedni samochód, teraz szukał nowego samochodu i ten. No i teraz ma ten nowy samochód i wiem, że on lubi takie rzeczy, więc bardzo się cieszę, że mogłem go właśnie tutaj przywieźć i no. Jedyne co wiem o tym busie, który tata kupił, to że jest tutaj, to jest Volkswagen w ogóle, silnik 2,5. W sumie nie wiem jakie oznaczenie, nie znam się na tych oznaczeniach, ale mój tata akurat w przeciwieństwie do mnie zna się na samochodach, no ma prawo jazdy prawie 40 lat, nie, więc ogarnia, myślę, no i mam nadzieję, że nie będzie miał żadnej wtopy i tak dalej.
Go and try your luck. Test me in again, we let it rain. Please don't start us up. Got that black and white, that yin and yang. Mr. Officer, please don't search us, we don't got a thing.
Dobra.
Tell her park it up. Then that
I co, czy będziemy skręcali? Będziemy, dobra. Zajeżdżamy więc na Orlen. W ogóle taka ciekawostka, nigdy w życiu nie tankowałem na Orlenie, bo jak zdałem prawko, to słyszałem takie plotki, że tu jest słabe paliwo, więc nie wiem, mam jakiś taki uraz do Orlenu i zawsze staram się omijać. Dobra, cicho bądź, patrzcie, patrzcie jak to wygląda, nawet tak wizualnie fajnie moim zdaniem.
rapping like I'm turban. Yeah, these all square like.
Kawka jest i lecimy dalej.
Yeah, we grew up in the hood, no suburbans. If I Say I need my money, then it's urgent. Yeah, they
Ja nie wiem, czy to będzie słychać na kamerce, coś mi syczy w samochodzie, oj, oj, oj. No proszę, że nie ustań teraz, chłopie. Jak za mną się ciągnie po prostu sznur aut. Dobra, mam nadzieję, że to w radiu. W radiu, które jest wyciszone, ale coś zasyczało. Będę w to wierzył, tak? Mini Cooperku, proszę nie stawaj. Ja wiem, że przejechałeś 1000 km, więc mechanik już powinien zacierać ręce, ale no nie dzisiaj i nie tym razem, dobra? W Grave'ie możesz stawać. Ten samochód w ogóle jest tak zrobiony, że jak jeździłem starszymi samochodami, nie? Na przykład poprzednim, czyli Passatem B5, on tam był z 95 roku, to normalnie widziałem temperaturę silnika i tak dalej, więc w razie czego jakby, nie wiem, coś zaczęło wyciekać i temperatura by po prostu była, wiecie, za wysoka, no to mógłbym zareagować wcześniej, tak? Bo bym po prostu widział, że na przykład jest, nie wiem, 110 stopni. Tutaj nie ma opcji, żeby sprawdzić temperaturę silnika, po prostu zapala się kontrolka, jak już jest po wszystkim, no i wtedy po prostu trzeba płacić, tak? Nie ma opcji, żeby zareagować wcześniej, więc no to jest taki w sumie minus tych samochodów, ale wiele osób powtarza. Kiedyś samochody projektowali inżynierowie, teraz księgowi. W ogóle zobaczcie, pierwszy raz korzystam z tempomatu, ustawiłem sobie na 99 i ku mojemu zaskoczeniu przede mną tata też jedzie koło tej właśnie stówki. Naprawdę fajnie, nie? Bo już trochę tak noga była zmęczona, a teraz po prostu mogę sobie odpocząć, nie? Na tym tempomacie, więc no. 18:17, jestem w domu. Halo, halo, dzień dobry. Minęło właśnie kilka dni i coś wam pokażę, słuchajcie. Nie wiem, czy to widzicie. 21 stopni na plusie. Miasto tak jakby odżyło, zobaczcie, jakieś skuterki, nie skuterki i tak dalej, więc ja pomyślałem, że też troszeczkę pojeżdżę. Nie ukrywam, trochę prowokuję los, bo czasem ten samochód tak daje mi we znaki, że Mateusz, przejechałeś już na tyle dużo, że niedługo, no dzwoń do mechanika, tak? Już jakby szykuj sobie w najbliższych kontaktach po prostu numer i tak dalej. Widzę w ogóle też, że już ludzie tak też, no niektórzy mają jakieś tam, prawda, w garażu swoje furki, takie drogie, które właśnie gdzieś tam wyciągają, no bo wiecie, teraz jest ciepło, weekend, jeszcze Wielkanoc, tak, więc wiadomo, trzeba przyjechać najlepszym samochodem, jaki się ma po prostu do rodziny, więc tym bardziej fajnie sobie pojeździć, pooglądać w ogóle, czym też ludzie jeżdżą. A ja w tym momencie doszedłem do czegoś takiego, że jeździłem przez chwilę z otwartym oknem, no na nagraniu tego nie zrobię, nie, no bo będzie nieprzyjemny dźwięk i tak po prostu posłuchałem pierwszy raz w życiu, jak ten samochód brzmi, gdy po prostu nim się jedzie. Wiecie, ja nigdy tego nie słyszałem tak jakby z zewnątrz, no z tego powodu, że zazwyczaj to ja nim jechałem, nie? A teraz po prostu chcę gdzieś pojechać i sobie nagrać to, jak ten samochód brzmi. Wydaje mi się, że to może być bardzo ciekawe. Przypominam, że jest to, kurde, nie jakiś tam sportowy typowo samochód i nie jakiś też, nie wiem, super luksusowy, drogi i tak dalej. No fajne ma wykończenie, ale no jestem właśnie bardzo ciekawy, jak on brzmi. Więc jeśli ktoś się interesuje motoryzacją chociaż trochę, no to myślę, że może zostać, to sobie właśnie to zobaczymy wspólnie, nie?
Dobra, także ja jeszcze nie wiem, zobaczę sobie dopiero na nagraniu, jak będę to montował, jak ten samochód tak naprawdę brzmi. Na dzisiaj to tyle, widzimy się już jutro. Jak widzicie, póki co regularność jest utrzymywana, więc oby tak dalej. Wiem, że chyba wieje spory wiatr, więc po prostu do zobaczenia niedługo. Wesołych świąt wszystkim, spędźcie je z rodzinką, mam nadzieję, że nie będzie żadnych kłótni. Jak coś, to bądźcie za tą partią polityczną, za jaką są po prostu większość rodziny może, tak będzie najłatwiej, <laughs> jeśli tak się da. No i szczęścia i na razie, trzymajcie się.